Witam. Do sprawdzenia i pełnego tuningu dwa radiotelefony. Na dole mamy Intek M czterysta dziewięćdziesiąt plus. Natomiast górny radiotelefon to jest Albrecht A E sześćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt, chyba tak. Takie oto dwa, pols-, dwa radiotelefony w polskim systemie, już pewnie ustawione, ale właściciel na przykład przysyłając mi radiotelefony, na przykład nie poinformował mnie, czy nie napisał o tym, że na przykład tu mamy taki oto mikrofon od Albrechta. Jest on, jak widać, pozaklejany już izolacją. Natomiast o właśnie, dlaczego jest pozaklejany izolacją? Ponieważ przewód już popękał i to wszystko wisi o właśnie w ten sposób. Za chwilkę to w ogóle popęka, urwie się i będzie po sprawie. Także to też przydałoby się poprawić, ale właściciel napisał mi, że wszystko jest w porządku, tylko sprawdzić i wykonać tuning. W zasadzie to tyle. Ale najpierw może, no, może najpierw podłączę te radiotelefony i sprawdzę ich parametry przed tuningiem. Może najpierw górny radiotelefon Albrecht. Naklejki gwarancyjne jeszcze nie zrywane. Z tej strony nie ma, z tej strony jest. Dom Kraków. No i nie widzę tu, żeby było przerwane. Chyba nie. Chyba nie jest przerwane. To może na razie na bok odłożę, co by nam nie przeszkadzało. Natomiast ten radiotelefon może od razu moje przyrządy podłączę. I teraz mamy minus, mamy plus. Teraz jeszcze moje przyrządy.
O, tak chyba będzie dobrze. To włączymy, to włączymy. Radio jest. Proszę bardzo, świeci, działa. Dziewiętnasty kanał A M w polskim systemie, widać na wyświetlaczu. Dwudziesty kanał. Zobaczymy od razu, czy zmienia kanały przyciskami na mikrofonie. Zmienia. Nadajnik działa. Moc trzy i cztery dziesiąte wata. Częstotliwość fabrycznie ustawiona dosyć wysoko. siedemset herców powyżej kanału. No to już jest dużo. To może zjechać sobie jeszcze w dół, tak jak zresztą widać. No ale siedemset herców to już jest sporo. Jeszcze zobaczymy z modulacją. Ola! Do pięciu watów z modulacją. No mogłoby być lepiej. Szału nie ma, ale radiotelefon wygląda na sprawny. No to oczywiście trzeba będzie poprawić, bo o właśnie ja spróbuję to odizolować jedną chwileczkę. Uda mi się to odkleić. No jest tak zaklejone, że... No dobra, ja to sobie spokojnie, spokojnie odizoluję. Odkleję ten plaster i zobaczymy, jak to wygląda w środku ten, ten przewód mikrofonowy. Już sobie z tym poradziłem, także odizolowane. No tu jeszcze kawałek izolacji został, ale no właśnie tak to wygląda. Operacja tu oczywiście nie jest skomplikowana, ponieważ każdy mógł to zrobić we własnym zakresie. Jeśli ktoś posiada cyfrowy wkrętak, to można odkręcić trzy śrubki. Do tego jeszcze potrzebna jest cyfrowa lutownica. Można ten przewód skrócić tam o dwa trzy centymetry, wsunąć do środka, przylutować i będzie śmigało znów ładnych parę lat. Natomiast takie coś w każdej chwili może się wyrwać, może popękać. No i będzie niestety problem. A wtedy trzeba będzie już dzwonić do Houston. Szybciutko podłączę jeszcze antenę. Zobaczymy albo posłuchamy, czy ten radiotelefon będzie nam coś odbierał.
No jak widać odbiera, sygnał jest. Może znów kamera do dołu, żeby było ładnie widać. Proszę bardzo. Blokada szumów, siła głosu. Co my tu mamy? Mamy włączoną automatyczną blokadę szumów. W tym radiu, gdzie to jest? Tu mamy ręczną blokadę, a automatyczna jest, nie widzę z boku, po przyciskach, chyba tu. Tak jest.
Kendi kendine konuşan.
No jest dobra propagacja, więc słychać tu stacje zagraniczne. Kanały zmienia do góry, kanały zmienia do dołu.
Bu kanalda sesi olmayan var mıydı? yirmi bir çağırıyor.
Także odbiornik działa, nadajnik działa, radiotelefon sprawny. Do poprawienia przewód mikrofonowy uszkodzony. To teraz może drugie radio. To już można zabrać. Na razie odkładamy. I drugie radio. Najpierw no do moich przyrządów podręcznych, co byśmy mogli zobaczyć parametry tego urządzenia. Widać coś tam? O, w ten sposób. Ależ bardzo proszę, jest teraz równiutko. Jest git. Radio tak wyjąłem z paczki, jak widać. P L dziewiętnaście, czyli działa. No to, a właśnie teraz przyrządy i znów odjeżdżamy.
Moc, modulacja, dwudziesty kanał. No i tu mamy mikrofon, tu jest, tu wygląda, że jest wszystko w porządku. Zobaczymy od razu, czy zmienia kanały do dołu. Zmienia kanały do góry. Jeszcze zobaczymy, czy jest blokada. Działa. Także jest git. Wyłączę blokadę. No to jedziemy. Uwaga. Włączę nadawanie. No, tu proszę zobaczyć. Częstotliwość ustawiona bardzo ładnie. czterdzieści cztery herce powyżej kanału. Jest super. Moc trzy waty. No i zobaczymy z modulacją. Ola! No tam przez moment pokazało pięć i dwie dziesiąte wata. No generalnie modulacji nie sprawdza się właśnie przy pomocy oli, ale przy pomocy, przy pomocy przyrządów pomiarowych, bo tak powinno to być zrobione prawidłowo. Natomiast do takiego szybkiego sprawdzenia w zupełności ola nam wystarczy. No to jeszcze, jak już mamy sprawdzony nadajnik, że działa, to jeszcze sprawdzimy sobie odbiornik. Od razu słychać, że ładnie szumi, widać S-metr pokazuje nam, że odbiera sygnał. Pełna czułość mikrofonu, odbiornika. Blokada szumów działa. No i słychać właśnie stacje zagraniczne. Może kamera znów do dołu. No dobra. Radio sprawne, a więc czas start. Zabieram się za wykonanie dwóch tuningów. Radiotelefony wyglądają ogólnie na sprawne. No, wprawdzie te parametry ich są takie troszeczkę, no można powiedzieć, odbiegające od normy, ale, ale ogólnie radiotelefony sprawne. Także jedziemy, panie, z tym koksem.
Zanim zacznę może rozkręcać radio, zauważyłem jedną rzecz, ale najpierw tu wygląda naklejka gwarancyjna. No jest uszkodzona, ale chyba nie pęknięta. Wy- wygląda na całą. Natomiast co chciałbym pokazać? O, proszę zobaczyć. To jest gniazdo antenowe z tyłu radia i po tym gnieździe antenowym od razu, wielokrotnie już pokazywałem, to wygląda w ten sposób, jakby poprzez przewód antenowy woda lała się na gniazdo antenowe właśnie. Także jeśli właściciel używa tego radia, pewnie jest zamontowane na stałe, to na sto procent, nie wiem jak antena, ale przewód antenowy jest na sto procent do wymiany. Grozi to uszkodzeniem radiotelefonu, oczywiście w czasie nadawania. Także przewód antenowy na sto procent do wymiany, a ja, używając oczywiście cyfrowego wkrętaka, odkręcę obudowę i zobaczymy, jak radio wygląda w środku. Jeszcze z tyłu dwie śrubki. Cyfrowy, cyfrowy śrubokręcik, taki wkrętak, więc zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden i mamy to. Śrubki odkręcone i patrzymy sobie, co my tu w środku mamy. A mamy takie coś. No tu chyba coś tam na środku było. Nie wiem, czy lutowane, czy... No takie coś jest. Ale generalnie w środku wygląda ładnie. Jeszcze teraz z tej strony. No i tak jak widać, bardzo zbliżona konstrukcja do Alana czterdzieści osiem plus, do siedemdziesiąt osiem plus. Bardzo podobna konstrukcja.
Także, tak jak czasem mówię, cokolwiek kup-, cokolwiek kupicie pod jaką nazwą, i tak w zasadzie będzie to samo. No tak, tak to właśnie jest produkowane, że wiele konstrukcji jest później powielanych z niewielką zmianą konstrukcyjną, natomiast w środku w zasadzie wsioryba siedzi to samo. No dobra, zabieram się za tuning radia, zobaczymy sobie później parametry po tuningu. Radio po tuningu, zobaczymy, jakie są parametry. Oczywiście moc sprawdzamy nie w pojeździe, tylko najlepiej z zasilacza trzynaście i osiem dziesiątych wolta. No i miernikiem mocy oczywiście też takim, no nie za pięćdziesiąt złotych, tylko czymś lepszym. Nie musi być koniecznie cyfrowy, no ale już powiedzmy taki, który no troszeczkę kosztuje. Dobrej klasy miernik mocy wyjściowej i, i z reflektometrem, no to jest mniej więcej koszt właśnie takiego radiotelefonu. No dobra. Uruchomiony nadajnik. Częstotliwość ustawiona idealnie, bo fabrycznie też była ustawiona idealnie. Moc w tej chwili nośna pięć przecinek siedem dziesiątych wata. I zobaczymy z modulacją teraz. Ola! trzynaście watów mocy wyjściowej P E P, czyli z modulacją. Prawda, że jest lepiej? Lepiej. Ponieważ w samochodzie wiadomo, yy, mamy zasilanie dwanaście woltów. No wiadomo, że w momencie, yy, w którym uruchomimy silnik, yy, napięcie zasilające będzie troszeczkę większe, ale to też zależy od stopnia rozładowania akumulatora. Maksymalnie tam w samochodzie, nie wiem, nie jestem elektrykiem samochodowym, ale coś w granicach maksymalnie do czternaście i cztery dziesiąte wolta. Radio bez problemu to wytrzymuje. Natomiast no właśnie parametry, parametry urządzenia są mierzone przy napięciu trzynaście i osiem dziesiątych wolta. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No, w samochodzie, jeśli mamy mniejsze napięcie zasilające, to trzeba zdawać sobie sprawę, że i również moc wyjściowa będzie mniejsza.
Natomiast przewód antenowy również wprowadza jakieś straty. Może być tak, że radiotelefon ma, załóżmy, trzy waty u mnie, a u klienta będzie miał dwa i pół wata w samochodzie. Plus do tego strata mocy na przewodzie antenowym. Już nam zostaje doprowadzone do anteny dwa waty mocy wyjściowej. Następna rzecz, antena może być bardzo krótka, bardzo nisko zamontowana, no bo wiadomo, samochód jest niskim pojazdem, więc skuteczność anteny samochodowej jest dużo mniejsza. Więc i ten zasięg wtedy będzie dużo mniejszy. Natomiast w momencie, kiedy radiotelefon będzie miał, no, można powiedzieć, właściwą moc wyjściową doprowadzoną do anteny, to i antena wypromieniuje więcej tej mocy i na większą odległość będziemy mogli porozmawiać. Tym bardziej, że modulacja w tym radiu, tak jak widać było na załączonym obrazku, doszła do trzynastu watów, a była ile? Fabrycznie pięć z groszami, w tej chwili trzynaście watów z modulacją. Także radiotelefon gotowy i zabieram się za następne urządzenie. A teraz zobaczmy, jak wygląda drugi radiotelefon w środku. Nie widać tu, żeby ktoś już ruszał coś w tym radiu. Nie widać tu. No, wygląda wszystko ładnie fabrycznie. I tak wygląda radio w środku, natomiast zabieram się wobec powyższego za tuning radia. Tu z tyłu gniazdo antenowe jest w porządku, natomiast w tamtym radiotelefonie, no właśnie tak jak pokazałem, zapewne przewód antenowy, możliwe, że antena przy tamtym radiotelefonie już jest na sto procent do wymiany. Tuning w radiu wykonany. Zobaczymy jeszcze, ile można z tego maleństwa wycisnąć. Dwudziesty kanał.
Częstotliwość ustawiona idealnie. Poprzednio było tam w granicach chyba siedemset herców powyżej. W tej chwili tam około sto herców. Nie ma to żadnego znaczenia. Tak jak widać, tu częstotliwość troszeczkę będzie sobie jeszcze zmieniała się. Jest to normalne. Natomiast moc sześć i dwie dziesiąte wata. Sprawdzimy jeszcze z modulacją. Ola! Ponad dziesięć watów, tam chyba dziesięć i pół momentami doszło. No zazwyczaj jak mierzę z generatorem, to z generatorem po doprowadzeniu sygnału do mikrofonu jeden kiloherc zazwyczaj ta moc jest pokazywana troszeczkę większa, ale to też tam powiedzmy niewiele. Natomiast w tej chwili mamy ponad dziesięć watów mocy z modulacją, także bardzo ładnie. Ola! No nawet, nawet jak głośniej się troszeczkę powie, do jedenastu czy troszkę ponad jedenaście watów z modulacją. No dobra, radio gotowe. Zostało mi poprawienie tego mikrofonu. To oto tam powiedzmy drobnostka, no ale niestety czas zajmuje. Niby to się wydaje, ale tu, tu dziesięć minut, tam piętnaście minut, później pół godziny i czas leci, a paczek przybywa. Bo niestety nawet w dniu wczorajszym otrzymałem cztery nowe paczki, w tym jedną wielką, olbrzymią. Zaraz zobaczę, moment. Jeśli właściciel tej paczki mnie słyszy, no to jest to olbrzymia paczka zapakowana czarną folią z miejscowości Ostrzeszów. Także w środku nie wiem, co tam jest, bo oczywiście nie rozpakowywałem. Wszystkie paczki nierozpakowane leżą i czekają w swojej kolejności na zrobienie. Natomiast to jest naprawdę olbrzymia paczka z Ostrzeszowa. Nie wiem, co jest w środku. No i dobra, radia gotowe, także poprawię jeszcze tu ten przewód mikrofonowy, składam, wysyłam do właściciela i zabieram się za następną paczkę.
Bo takich filmów z tego typu radiami tygodniowo mógłbym zrobić, no powiedzmy kilkanaście. Także jest tego sporo. Biorę się za następną paczkę. Koniec gadania, czas start, a ja życzę wszystkim udanych, dalekich łączności i pozdrawiam.